Cześć, z tej strony Szymon z forum onlytrans.eu. Chciałem Wam dziś przedstawić wirtualne firmy, tak zwane VS-ki, które działają na naszym forum od dłuższego lub krótszego czasu i postanowiłem je wraz z opiekunem firm Andrzejem wyróżnić. A mianowicie jest to firma Chigliner, prowadzona przez Tomka. Jego Scania jest na pewno jedną z bardziej rozpoznawalnych na forum, jak i poza nim. Tomka przede wszystkim cechuje profesjonalne podejście do tematu. Jego relacje są bardzo klimatyczne, dba o szczegóły. Warto też wspomnieć o tym, że prowadzi tę firmę sam, a relacje są mimo wszystko wrzucane bardzo często i systematycznie. A kolejną firmą, którą chcielibyśmy wyróżnić, jest firma Sokolex, prowadzona przez Marcina. Marcin zajmuje się transportem chłodniczym. Jest to firma skupiająca się na bardzo dobrych relacjach, przekazywaniu informacji oraz dobrych historii. Ich temat jest często uzupełniany. Przedsiębiorstwo na pewno się zalicza do tych profesjonalnych. Sam Fątek funkcjonuje na naszym forum szmat czasu i miejmy nadzieję, że to się nie zmieni. Kolejną firmą jest firma Patrex Transport. Firma bardzo charakterystyczna, zajmuje się transportem materiałów sypkich. Cechuje ich przede wszystkim kreatywność, klimat i profesjonalizm. Relacje są wrzucane może nie za często, jednakże jak coś wrzucą, to warto tam zajrzeć. Można znaleźć coś ciekawego, na czym można oko zawiesić. Warto też wspomnieć o firmie MT Trans, prowadzona przez Maćka. Zapewne wiele osób go kojarzy jeszcze z firmą AB Transport. Również zajmuje się transportem chłodniczym. MT Trans to przede wszystkim klimat, klimat, jeszcze raz klimat. Wzorowe relacje i są to jedne z najlepszych na forum. Firma po prostu kipi profesjonalizmem. Warto też wspomnieć o firmie Karu, prowadzona przez Sochaczewiaka. To jest kolejny temat, który należy do tych jednych z najbardziej wytrwałych. Firma słynie głównie z dobrych relacji. W relacjach dominują kontenery. Tabor jest naprawdę również dobrze przygotowany. Widać, że było w to wszystko włożone dużo pracy.
wszystkich i oby tak dalej. Firma Usługi Transportowe Wieltras to firma również działająca na naszym forum szmat czasu, jednakże często bywają u nich jakieś wzloty, upadki. W ostatnim czasie mają jakieś problemy, jednakże Dominik sobie w miarę radzi z każdym z nich. Także miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze i że jakoś tak sobie będzie z tym pykał. Jeszcze firmą, którą chciałbym wspomnieć, jest firma Transport Cejer. Będzie to już ostatnia firma, o której dziś powiem. Jest to firma działająca na naszym forum od około 3 tygodni, jednakże już zyskała w oczach użytkowników. Jest to firma dobrze rozwijająca się. Wątek jest dosyć często uzupełniany, a tabor również jest fajnie skompletowany. Miejmy nadzieję, że temat będzie funkcjonował u nas jak najdłużej. I myślę, że z firm, które chcielibyśmy na chwilę obecną wyróżnić, to by było na tyle. Chciałem również dodać, że odcinki, to znaczy vlogi będą pojawiać się co 2 tygodnie w niedzielę. Ten akurat pojawia się dzisiaj, czyli w poniedziałek. Jest to spowodowane przyczynami technicznymi. Jednakże mam nadzieję, że to się już nie będzie powtarzać. Serdecznie Was zapraszam na forum, gdzie możecie znaleźć te wszystkie firmy. Linki do poszczególnych będą podane w opisie pod tym filmikiem. Zapraszam Was również do subskrybowania tego kanału oraz lajkowania, abyśmy wiedzieli, że to ma sens, że tego chcecie więcej. Możliwe, że z biegiem czasu zwiększymy częstotliwość, jednakże uważamy, że wrzucanie vlogów co 2 tygodnie jest na chwilę wystarczające. Także życzę Wam miłego dnia i żeby ten tydzień szybko zleciał. I